Ten film nie miał na celu nikogo ur... A co mnie kurwa to obchodzi? Jeszcze się nie przyzwyczaiłem, że kamera staje się takim narzędziem, które pozwala mi wyładować swoje mega wkurwienie. Tak, ja wiem, że nazwa tego kanału to pozytywnie pozytywne, ale nie potrafię. A od czego to wszystko się zaczęło? Pewien pan poszedł sobie do urzędu, żeby zapłacić mandat. Żyjemy w takim kraju, gdzie urzędnicy mają nas głęboko w dupie i w każdej sprawie każą nam latać z jednego urzędu do drugiego. Urzędnicy? System, ale nie urzędnicy. Ten pan postanowił zapłacić za mandat w bilonie. Bogu ducha winnej kobiecie. Ale zaraz, zaraz, przed tym jak ten pan zapłacił, jeszcze grzecznie nas poinformował, że jeszcze moment na dopicie kawki. Moment? Okej, walka z systemem, super, spoko, ale nie na Bogu ducha winnej kobiecie. Spokój, ale czego ci życzę, autorze tego filmu? Żebyś kiedyś pracował na przykład jako mechanik i ktoś zapłacił ci za twoją pracę w bilonie, bo przecież wszyscy mechanicy kradną paliwo. Trzymaj się, do zobaczenia w warsztacie.